Witam, witam serdecznie, Stasiek Staśkowski, a dzisiaj sobie zrobimy quiz największe miasta w Afryce, ale zanim łapkę w górę, subskrypcję, a my zaczynamy. Okej. Największym miastem na pewno będzie Lagos w Nigerii. Nie, na drugim miejscu to Kair będzie na pierwszym miejscu. Tak. Mm, no i co tam będziemy mieć? No, od, zaczynając od północy. Czy taki Algier na przykład będzie? Jest. Czy taki Tunis? Raczej nie. Yy, Aleksandria. Hmm. Czy taki Rabat będzie? Nie ma. Casablanca jest. Hmm. Stolica Sudanu, Khartoum będzie? Jest. Addis Abeba na pewno będzie. Stolica Etiopii. No. Bo ogólnie popu- e, dosyć e, zaludniony kraj. Ok, z R P A. Czy będzie Kapsztad? Jest. Czy będzie Johannesburg? Jest. Czy będzie Pretoria? Nie. Kinshasa na pewno. To jest chyba... Tak. To jest w Demokratycznej Republice Konga. Dar... Dar es... Jak, jak się to miasto nazywało? Dawna stolica yy, Tune, yy, takiej Tunezji, Tanzanii. Bo teraz została zmiana na, na Dodomę. Dobra, nie wpadnę. Dakar może być w Senegalu. Yy, co tam jeszcze może być? Yy, to miasto w Nigerii, Kano. Yy, Accra to jest Ghana. Abuja. Abidżan. Tak.
Hmm. Co jeszcze? Yy, Nairobi jest. Jeszcze było to drugie miasto w Kenii, nie? Nie, no chyba nie będzie. Nie ma. Czy Mogadiszu będzie? Wątpię. Somalii to wiadomo. Jak to jest? Trypolis z Libii? No też nie. No dobra, sprawdźmy. Co to za miasto? Luanda, tak, to jest bodajże w Angolii. Mhm. A wpisałem przecież, jaki ja głupi jestem. Kair na więcej. A co miało najmniej? Mhm. No ciekawe, ale wiadomo, większość jest. Więc dzisiaj niestety nie udało się robić sto procent, ale dziękuję za oglądanie, łapkę w górę, subskrypcję, pa, pa!